Ostatni dzień, jak widzicie, jest pusto na basenie. Trzeba pokorzystać i się pytałem odnośnie siłowni, bo tutaj było w ofercie, w prospekcie, ale to, co będzie siłownią, to się dopiero tutaj buduje. Tak więc na przyszłość będziemy przyjeżdżać, to będzie siłownia i czwarty basen. Tak więc ja wskakuję do wody i idę się trochę ochlapać. Pogoda, jak widzicie, jest dzisiaj o wiele lepsza niż zazwyczaj w tych godzinach, więc trzeba pokorzystać. No, woda pewnie będzie jeszcze nie nagrzana. Dobra, ja idę, bo się obudziły. Idę po nie i zaraz będziemy z powrotem wracać na basen. Dzisiaj jest praktycznie ostatni dzień i ładna pogoda, więc trzeba to wykorzystać, bo i tak nie mamy w planach gdzieś jechać. Pola! Hej! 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 Pola! Nie, jakaś tam parka leży, a tak to nie ma. Hej! Hej! Idziesz zaraz na rączki? Do mnie? Tak? O, widzicie, że mi schodzi skóra mocno. Ale trudno. Że tak powiem. To o, też na nosie widać. Miałem tutaj skórę, która mi schodziła, ale nie zdrapałem jej. A reszta została zdrapana i mi tak na czerwono się znowu opaliło. To jest autko rodzinki. W sensie oni przyjechali tym. A my, nasza fura stoi tu. Zobaczymy, czy jest.
O, szukałem właśnie parasolki. Myślałem, że jej nie ma, ale na szczęście to wszystko jest. Więc muszę tutaj jeszcze to naprawić, bo wyskoczyło, żeby nie było na nas. Jeszcze tylko zobaczę, co jest w bagażniku. Ale tutaj poza pampersem nic nie ma. Co? Jadę teraz z pustą walizką sprawdzić, czy zmieści się, bo będziemy musieli zabrać rodziców. Będziemy musieli zabrać rodziców na lotnisko. O. I teraz pytanie, czy uda nam się zabrać ich w jednym transporcie, czy będę musiał ja jechać dwa razy. Czyli zawieźć ich najpierw na lotnisko, a później ja drugi raz bym wrócił po prostu do tego apartamentu i już zabrał Olę i Polę, więc taka trochę mała kombinacja by była, ale no zobaczymy, nie? Tak więc teraz spróbuję, otworzę dach, żeby to wszystko miało ręce i nogi, zobaczyć, jak to będzie tutaj na wysokość, ale też będę chciał zobaczyć, czy da się to wszystko tutaj upchać, bo tak, tam jedna osoba będzie siedziała, tutaj druga osoba będzie siedziała i plan jest taki, że ta duża czarna walizka, czyli ta, idzie pomiędzy te osoby, więc zobaczymy, czy to się w ogóle uda. Tu będzie z przodu Polcia siedziała i tu jeszcze mamy trochę miejsca na jakieś tam pierdoły, wózki może, coś w tym stylu, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja teraz pakuję.
Dobra, jest mniej więcej. Wy tego nie zobaczycie, bo słabe światło tu jest w garażu. Ale pytanie. No teoretycznie można, nie? Jechać w ten sposób. Więc zobaczymy, czy się tak uda. Bo jak nie, no to po prostu będzie kiepsko. Ale trzeba też wiedzieć, czy do bagażnika spakujemy te inne rzeczy. No dobra. Powiedzmy, że jest ok. Ja się zmieściłem, więc dziewczyny też. Po prostu będzie niewygodnie. No i trzeba będzie później to wyczyścić, bo trochę syfu jest. Najgorsze jest to, że ta walizka jest trochę ciężka, no 20 kilo, więc później wcisnąć tak w tą przerwę tutaj, w tą lukę będzie ciężko. Jeszcze trochę posprzątam w aucie, bo tu jest kilka rzeczy powrzucanych. No nic, jak rano po prostu się nie uda, no to zawiozę ich i później wrócę, nie? Coś się wykombinuje na pewno, więc nie jest nic stracone. Tylko muszę później wziąć jakąś szmatkę, żeby to wszystko ogarnąć. Niestety minus jest taki, że muszę włączyć zapłon, żeby zamknąć, a otworzyć mogę z kluczyka. A jest okej. Dobra. Koniec. Jeszcze zobaczę. Dobra. Czy nie włączyłem światła? I okej. I to wszystko. Znam już odpowiedź. Pytanie, czy się załadujemy z jakimiś innymi rzeczami. Ale to już mówię, chyba wieczorem albo rano. Z samego rana będę wiele rzeczy ogarniał. Także ja się zbieram do pokoju. Ogólnie tam sąsiad jest z Polski też i on mówił, że w tym osiedlu jest bardzo dużo Polaków. 20-30% Więc trzeba uważać na to, co się mówi. No i on właśnie mieszka obok. I tak nie bardzo teraz, wczoraj nie chcieliśmy już wychodzić wieczorem, żeby sobie pogadać, bo już był na tym, na tarasie, więc no już tak niekomfortowo się czułem, jak chciałem sobie wyjść, a już on tam zaglądał i zagadywał. Ale na szczęście my tu nie mieszkamy, tylko byliśmy na chwilę, więc to też jakby da się przeżyć. Szczególnie, że on wczoraj dopiero przyjechał, a my już wyjeżdżamy. Ale tu mam czerwone, różowe. To, co skóra mi zeszła, się na nowo opaliło.